Jeszcze raz nawiążę do tej książki Niezwykli, chociaż ja jakby aż tak tego nie traktuję jako niezwykłość, bo w gruncie rzeczy dla mnie to jest naturalne, że właśnie wyzwania są dla nas, przynajmniej w moim przypadku, stały się dla mnie siłą.
Tak. To właśnie zdanie, nie?
Znaczy poznałam swoją siłę, może tak, dzięki temu. Swój, nie wiem, swój charakter, no siebie samą. Na co mnie stać? Znaczy na co mnie stać? No, bo tu jest też taki fragment w tym opisie, że osoby, które mieliśmy okazję poznać podczas pracy nad tym projektem, a mówię, że jest to projekt nawiązujący do ludzi z różnymi schorzeniami, z różnymi ograniczeniami,
Tak.
że osoby, które mieli okazję poznać w pracy nad tym projektem, udowadniają, że niepełnosprawność nie definiuje człowieka, tym samym też mnie to nie definiuje. W ogóle definiowanie to jest w ogóle jakaś porażka.
No.
A wyzwania często stają się źródłem siły, kreatywności i wyjątkowej wrażliwości. Dziękujemy wszystkim bohaterom za zaangażowanie w stworzenie tej książki i za poświęcony czas. Można?
Mhm.
No.
Ja zawsze się cieszę, kiedy pojawia się taka możliwość, że mogę się w jakiś sposób podzielić swoją historią.
Podzielić. No. Pokażę Wam jeszcze zdjęcie, bo tego nie zdążyłam pokazać. Festiwal Marzeń. Tu jest napisane, nie? Festiwal, chociaż odwrotnie to jest opowieść o Tobiaszu, nie? To to przeczytałam i tutaj jest znak rozpoznawczy.
No. W pierwszym, <clears throat> w drugim sorcie jest.
No bo to już jest trzeci, nie? A przeczytałam to w drugim. Bo to będzie trzeci dzisiaj. No i tu między innymi są, wiecie, no różne. Jednonogi trener, druga szansa, kolejny grudzień i dwa medale, rude warkocze, oswoić ciemność, moje oczy to mój pies, kliknięcie jak mrugnięcie okiem, latający wózek, pozytywnie zakręcony i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.